Mieszkanie jest jasne i przytulne. Mimo niedużego metrażu wnętrze zachwyca przestronnością. To zasługa dobrze skomponowanych kolorów i materiałów. Architekci postawili tu na stonowane pastele, naturalne, matowe wykończenia i ponadczasowe rozwiązania. Doskonale wpisują się one w urokliwy pejzaż okolicy, jednocześnie podkreślając wielkomiejski charakter miejsca. Równie ważne, co atrakcyjny, nowoczesny wygląd wnętrz było stworzenie dobrze przemyślanej przestrzeni. Priorytetowo potraktowano tu kwestię funkcjonalności, z dużą ilością miejsca do przechowywania na czele. Zabudowy meblowe, wykonane według naszego projektu przez stolarnię Decoroom, miały na celu zapewnić na niewielkiej przestrzeni maksymalnie dużo miejsca do przechowywania. Jednocześnie staraliśmy się odwrócić uwagę od wielkich szaf zajmujących sporą powierzchnię na rzecz elementów dekoracyjnych. Ukryliśmy funkcję przechowywania w bardzo dekoracyjnej formie. Zachowana w całym mieszkaniu delikatna, pastelowa kolorystyka dodaje meblom lekkości, wyjaśniają architekci z pracowni Decoroom. Przytulny salon z żółtą kanapą. Sercem mieszkania jest przestronny salon zaprojektowany w stonowanej kolorystyce, inspirowanej okolicznym pejzażem. Jasny błękit przywodzi na myśl łagodny nurt płynącej niedaleko Odry, ale też nawiązuje do pogodnej barwy nieba. Sporą dawkę energii wnosi do wnętrza wygodna kanapa w żółtym, słonecznym kolorze, ustawiona naprzeciwko stylowej szafki R T V. Jej dekoracyjne fronty i lekka forma wnoszą nutę elegancji. Podobną rolę pełnią także przewijające się przez wszystkie pomieszczenia naturalne materiały. Jasne drewno, płytki imitujące wzór marmuru oraz przytulne tkaniny otulają wnętrza, tworząc komfortową atmosferę doprawioną szczyptą luksusu. W części salonowej zaplanowano również jadalnię, którą organizuje okrągły stół z czarnym, marmurowym blatem oraz tapicerowane krzesła w tkaninie w naturalnym kolorze. Nowoczesna kuchnia z meblami w niebieskim kolorze. Kuchnia, choć częściowo otwarta, została dyskretnie oddzielona. Dwurzędowa zabudowa, zaprojektowana przez architektów Decoroom i wykonana w autorskiej stolarni pracowni, zapewnia wystarczająco dużo miejsca do przechowywania, jak i przygotowywania posiłków. Jej błękitne, pastelowe fronty o matowym wykończeniu śmiało nawiązują do kolorystyki salonu. Jednak uwagę przykuwa doskonałe połączenie uchwytów meblowych z metalizowanymi frontami meblowymi, jedno i drugie w szczotkowanym wykończeniu. To właśnie połączenie tych dwóch elementów było punktem wyjścia dla aranżacji tej przestrzeni. Całość dopełnia piękny konglomeratowy blat o satynowym wykończeniu i dopasowana do niego mozaika. Płyty meblowe z pięknych kolekcji kolorystycznych, o pastelowym, matowym wykończeniu, które stały się najważniejszym elementem aranżacji kuchni, wykorzystano również jako fronty zabudów w pozostałych pomieszczeniach, mówią architekci. Wygodna sypialnia z różową ścianą. Strefa prywatna to prawdziwa oaza spokoju. W przeciwieństwie do części dziennej, chłodne odcienie błękitu oddają tu miejsce płowym tonacjom różu, które budują poczucie intymności. W sypialni uwagę przyciąga pastelowa ściana za łóżkiem tworząca miłe oku tło dla kremowych frontów zabudowy garderobianej szafy z dekoracyjnymi uchwytami. Głównym elementem wyposażenia jest tu tapicerowane łóżko w kolorze pudrowego różu, które harmonijnie wtapia się w aranżację. Nowoczesna łazienka z miejscem na przechowywanie. Łazienka urządzona jest bardzo estetycznie. Czarne baterie i detale o matowym wykończeniu wprowadzają tu delikatny, choć stanowczy kontrast dla delikatnej kolorystyki materiałów. Na tle białych i marmurowych płytek wybija się zabudowa stolarska w odcieniu Millennial Pink wykonana na wymiar przez stolarnię Decoroom. Doskonale ożywia ona jasną, minimalistyczną przestrzeń. Podobnie jak w całym mieszkaniu, to właśnie oryginalne zabudowy meblowe stały się najbardziej dekoracyjnym elementem aranżacji, wyznaczając jej elegancki ton i funkcjonalność. Projekt wnętrza, Decoroom, w w w kropka decoroom kropka e u. Zdjęcia, Marek Koptyński Archi, fotostylizacja, Angelika Front. Atmosferycznie zobacz także piękne sześćdziesięciometrowe mieszkanie, jasny salon, nowoczesna kuchnia, przytulne wnętrze.